W tym zadaniu na początek wyznaczmy wielomian h i tutaj mamy przepis, w jaki sposób ten wielomian możemy otrzymać. Czyli na początek wielomian f, czyli ten, który mamy tutaj, mnożymy przez 3. Czyli zapiszmy, mamy 3 razy wielomian f, czyli ten wielomian musimy zapisać w nawiasie, ponieważ każdy z wyrazów tego wielomianu musimy pomnożyć przez trójkę. Czyli to sobie przepiszmy. Mamy plus 4x do trzeciej, odjąć 8x plus 5. Następnie mamy odjąć 4 razy wielomian g, czyli otwieramy nawias i tak wygląda wielomian g, czyli go sobie także tutaj przepiszemy, a następnie wykonamy mnożenie. No dobra, czyli mnożymy wszystkie wyrazy przez trójkę, czyli mamy minus 6x do potęgi szóstej plus 12x do trzeciej, odjąć 24x, no i dodać 15. Natomiast ten nawias mnożymy przez, uwaga, minus 4, czyli pamiętajcie o zmianie znaku. Minus 4 razy x do szóstej to minus 4x do szóstej, minus 4 razy minus 2 to plus 8x do czwartej, minus 4 razy 3 to minus 12x do trzeciej, minus 4 razy minus 6 to plus 24x i minus 4 razy 2 to będzie minus 8. Redukujemy wyrazy podobne, czyli od najwyższej potęgi, czyli od szóstej. Mamy minus 6x do szóstej odjąć 4x do szóstej, czyli minus 10x do potęgi szóstej. Teraz potęga czwarta jest tylko tutaj, czyli plus 8x do czwartej. Potęga trzecia jest tutaj oraz tutaj, czyli to nam się zredukuje. Drugiej nie ma, no i jeszcze teraz pierwsza, czyli minus 24 plus 24 to także będzie 0. No i mamy jeszcze 15 odjąć 8, czyli dodać 7. No i tak wygląda wielomian h od x, to sobie zapiszmy. Plus 8x do czwartej, dodać 7. No i jeszcze chcemy wyznaczyć h od minus 1, czyli to oznacza, że w miejsce x podstawimy minus 1. Czyli mamy tak, minus 10 razy minus 1 do potęgi szóstej to będzie 1. Dodać 8 razy minus 1 do czwartej to 1 i plus 7, czyli mamy minus 10 plus 8 plus 7, czyli minus 2 plus 7 to będzie 5. No i to będzie wartość tego wielomianu dla x równego minus 1. Spójrzmy na podpunkt B. Najpierw także wyznaczmy sobie wielomian h, czyli mamy tak 3 razy wielomian f, czyli przepiszmy sobie Odjąć 4 razy wielomian g, czyli mamy 1,5x do piątej, odjąć x do czwartej plus 3x kwadrat plus 3x odjąć 1. Wykonujemy mnożenie, czyli ten nawias przez 3, czyli mamy 6x do piątej, odjąć 18x do czwartej, odjąć 3x kwadrat plus 12x, a ten nawias mnożymy przez minus czwórkę, czyli minus 4 razy 1,5 to będzie minus 6x do piątej, dodać 4x do czwartej, odjąć 12x kwadrat, odjąć 12x, no i dodać 4. Pamiętajcie, że jak mnożymy przez tą minus czwórkę, to tutaj te znaki będą nam się zmieniały na przeciwne. Redukujemy wyrazy podobne, czyli 6x do piątej odjąć 6x do piątej to będzie 0, czyli potęga czwarta minus 18 plus 4 to będzie minus 14, x do czwartej, potęgi trzeciej nie ma, ale mam potęgę drugą, czyli minus 3, odjąć 12 to będzie minus 15x kwadrat. Tutaj 12x odjąć 12x to będzie 0, czyli mamy jeszcze dodać 4. No i zapiszmy, że tak wygląda wielomian h, czyli mamy minus 14x do czwartej, odjąć 15x kwadrat plus 4. No i w miejsce x następnie podstawmy minus 1, no i obliczmy wartość dla minus jedynki. Czyli mamy tak, minus 14 razy minus 1 do potęgi czwartej to 1, odjąć 15 razy minus 1 do kwadratu to 1 i plus 4. Czyli mamy minus 14 odjąć 15 i plus 4, czyli minus 29 plus 4 to minus 25.